Siema wszystkim, z tej strony Glitchy, a to jest ponownie Help Wanted 2. Nie, <laughs> nie, pomyliłam. Chciałabym, kurwa. To jest ponownie The Joy of Creation Reborn. O, teraz dobrze. Jak widać, u mnie zagościła już świąteczna atmosfera. Jeśli czekacie na święta, strzelcie łapkę w górę. Szczerze nie wiem, kiedy nawet wstawię ten odcinek, może bliżej świąt nawet. Nie wiem. Lecimy dziś. Ej, that's actually cool. Ze wszystkimi tak to wygląda. Dobra, lecimy z Bonim. Z tego co widzę, mechanika ta sama, latarki nie mam. On tu idzie. Bye. O nie. Nie, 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 nie! Spieprzaj! Boże! Dobra, Bonnie jest straszniejszy. Czyli przed nim na początku wypadałoby się jakoś... O, mam szafeczkę, a mogę się do niej schować? On sobie tam chyba poszedł. Albo i nie. Tak, on tu idzie. Spierdalanko. Ale ja nic nie widzę.
Dobra, a więc to jest inny dzień. Między nagrywkami wyrobiłam sobie sposób na Bonniego. A więc plan jest taki. Biegniemy, to jest tu na starcie. Dalej. I o kurde, mamy plakat. No to z dalszymi przedmiotami może być w takim razie problem. Biegniemy tu do końca, skręcamy. Tu jest czasami czapka i teraz też widzę, że jest. Świetnie. Biegniemy do końca, sprawdzę, jeszcze tu nie ma plakatu. Prawo. No i tu jest problem. No i skończył się czas. Ale żeby te wszystkie przedmioty, które są tam na trasie, co pokazałam, były tak mniej więcej. O. To by było cudnie. A teraz pewnie plakatu tu nie będzie. Co ciekawe jest. Wzięłam? Wzięłam. Nie ma plakatu. Jest telefon. Biegnę tu. No niestety. Ciągle utykam na tym jednym przedmiocie. O, słabo się zaczęło. O kurwa! Udało się!
Quit to menu. Quit. No i moi drodzy, mamy odhaczonego Bonniego, bardzo ładnie. Widzimy się następnym razem Chica. Raz mi się źle kliknęło i przez przypadek zrobiłam Chikę, ale nie wiem więcej niż to jest symulator Slender 8 karteczek, tylko to było chyba 10, nie jestem pewna. Na razie, pa!